Już za moment będziemy, mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Raków Częstochowa kontra Motor Lublin.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie.
Ustawiając drużynę w formacji 3-4-2-1, sztab szkoleniowy chce zdominować środek pola. Linia pomocy musi dziś dobrze wywiązywać się ze swoich zadań, jeśli chcą osiągnąć korzystny wynik.
A tak wygląda jedenastka Motoru Lublin.
Widzimy, że sztab szkoleniowy zdecydował się na ustawienie 4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi. Wydaje się, że będziemy dziś oglądać dużo pojedynków w bocznych sektorach boiska.
Thank you. Enjoy the game.
Gwizdek i zaczęło się. Uwaga, ma szansę! Tu wciąż jest groźnie. Svarnas i Raków bez piłki.
Raków może próbować akcji skrzydłem. Uwaga, musi to trafić! Ależ doskonale broni! Ratuje drużynę przed stratą gola.
Fantastyczna reakcja i niesamowity refleks. Wielkie brawa, bo strzał był z niewielkiej odległości.
Dogrywa piłkę w szesnastkę. O, nieźle prowadzą tę akcję. Brawo! Fenomenalna interwencja.
Cóż to był za blok? Zrobiło się intensywnie w polu karnym po tym strzale. Spore zamieszanie, jeszcze może być groźnie.
Przerywa tę całkiem groźnie zapowiadającą się akcję. Bardzo dobre podanie. Szansa! Czy przełamie impas? Tak jest! Jest bramka! Ależ się cieszą! Do tej pory świetna gra z ich strony i otwierają wynik tego spotkania.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Motor wznawia grę od środka. Zobaczymy, czy od razu ruszą do odrabiania strat. Raków ma sporo przestrzeni w bocznej strefie boiska. Centra mierzona pod bramkę. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu! Ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni. I ponownie zaczynamy od środka. Jest już 2-0. Prostopadłe podanie, szansa! Strzela ze sporej odległości. Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie w linii strzału, a i strzał był niezbyt przekonujący, tak po prawdzie.
Zdecydowanie, ale czysto. Ładnie teraz napędzają swoją grę. Musi to strzelić! Ależ cudowna parada! Wydawało się, że piłka nieuchronnie zmierza do siatki.
Posyła piłkę pod bramkę. Wybija tę piłkę.
Stanowczo przecina tę sytuację i nie daje się jej rozwinąć w coś bardziej niebezpiecznego. Dobre zagranie.
Doskonała postawa w obronie. Podręcznikowe wręcz przerwanie akcji. Teraz może być groźnie. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Doskonale teraz interweniuje. Zdusza tę akcję w zarodku. Jest szansa, uderza! Co za blok! Brawo! Jean Carlos. Odzyskują piłkę i szybko udaremniają akcję drużyny przeciwnej. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Wznawiamy grę po przerwie. Zobaczymy, czy Raków będzie w stanie zagrać równie dobrze i utrzymać przewagę. Teraz będzie niebezpiecznie! Wow, nie mam pojęcia, jak udało się to obronić. Nie dało się być w czystszej sytuacji.
Nie ma wątpliwości, to była stuprocentowa szansa. Należą się oklaski za tę fenomenalną paradę.
Próba wrzutki w szesnastkę. Jest strzał. Nie ma! Piłka w boisku, gramy! No i nic z tego nie wyjdzie. Ładny odbiór. No, zapowiada się ciekawa akcja. Okazja teraz! I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do 3 bramek.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go 2 na 1. Koronkowa akcja ofensywna.
Wyraźna przewaga Rakowa. Losy tego spotkania wydają się przesądzone.
Can the owner of the green convertible car
Ivi Lopez.
parked near reception, please return to your vehicle immediately?
Raków może próbować akcji skrzydłem.
Thank you.
Wrzuca piłkę w pole karne. Ależ to była okazja. No takie szanse po prostu trzeba wykorzystywać.
Tomku, i tak nic by z tego nie było. Chorągiewka w górze. Uderzenie ze spalonego.
Jest kilka rozwiązań do wyboru. Atak został przerwany zagraniem na faul. Będzie rzut wolny, ale żółta kartka też wisi w powietrzu.
Świetna obrona! Przerzuca piłkę nad poprzeczką. Dogrywa piłkę w szesnastkę. Doskonała interwencja. No, mogło być groźnie, ale fantastycznie się ustawia. Zatrzymuje tę centrę z rogu. Przerwał atak rywali. Ma dobre opcje do rozegrania. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą popracować w obronie. Doskonała piłka za obronę. A i bramkarz był tu naciskany przez rywala, ale zdołał wyłapać to dośrodkowanie. Bardzo ważna interwencja. Udało się odzyskać piłkę po walce. Tudor. Może zrobić się ciekawie. Piłka szybuje w pole karne. Wow, to był potężny strzał z takiej odległości.
Poleciał niestety obok bramki.
No, zastanawiająca decyzja. Schodzi z boiska, mimo że ma za sobą naprawdę dobry występ. Próba odbioru w ataku. Motor notuje stratę. Tak, dobrze to wygląda. I centra. I wydawało się, że będzie groźnie, ale wyłapuje to dośrodkowanie bez większych problemów. Koniec meczu zbliża się wielkimi krokami, a miejscowa ekipa może być właściwie pewna zwycięstwa.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Może być zaraz groźnie. Ależ niebezpiecznie! I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech.